Ya ne yapıyorsa yapsınlar bana.
Hangi uçakla bir yerlere götürecektik?
Idziemy dzisiaj w gości do tych dwóch cioć, które poznaliście już, które mieszkają w domu rodzinnym Kajana, w domu, w którym się urodził. No i idąc w gości, kupimy jakieś małe co nieco, burek, bo tak z pustą ręką nie wypada iść. One były u nas podczas Bajramu. No i teraz my idziemy do nich z rewizytą.
Bir kilo ver. Börek. Börek.
Mit? Hast du?
Mit Käse das.
Z serem wziąłeś, dobrze.
Wir sind mit Spinat etc.
Aha.
Und diese
Aber Sie haben noch mit?
Käse, Kartoffeln, Spinat.
Aha.
Mit verschiedenen.
Jest dużo rodzajów, bo jest i z mięsem mielonym, i z ziemniakami, i ze szpinakiem, z serem, z pieczarkami. My weźmiemy z serem i może z ziemniakami jeszcze zobaczymy.
Nedir borcum?
Mówiłam wam też ostatnio, jak tutaj byliśmy w tej okolicy Kajana, że wybudowali piękny, nowy, bardzo nowoczesny szpital. To właśnie jest ten szpital. No i idziemy sobie do Kajana rodzinnego domu.
Prawdopodobnie Kajana mama z tą panią, która prowadzi dom i opiekuje się mamą Kajana, również tam już będą. Także spotkamy się wszyscy u cioć. Dzisiaj już tutaj w Stambule jest normalnie pracujący dzień. Wszystko wróciło do normy, chociaż muszę wam powiedzieć, że podczas Bajramu też część sklepów była otwarta, restauracje praktycznie wszystkie. Nawet centra handlowe również były otwarte. Myśleliśmy, że tak jak to bywało kiedyś, no miasto będzie prawie że wymarłe, jeśli chodzi o handel przez te 3 dni. No, ale okazało się, że wiele sklepików było otwartych. Jak mówiłam, centra handlowe również. Nie było żadnego problemu, żeby zrobić zakupy. Nawet powiem wam, że byłam zdziwiona, bo przez cały Bajram sklep, który wy również znacie, sieć sklepów Rossmann, słuchajcie, do godziny 22 była otwarta. Cały Bajram. No więc dla mnie to już taka lekka przesada, żeby ludzi trzymać w pracy do tak późna. No idziemy sobie teraz, znacie już tą okolicę, bo byliście tutaj z nami kiedyś. Właśnie idziemy teraz w stronę domu Kajana, gdzie urodził się, gdzie się wychowywał. No a teraz mieszkają właśnie te dwie ciocie, dwie siostry. Te dwie siostry, muszę wam powiedzieć, że one są starymi pannami. Nigdy nie wyszły za mąż, ale jeszcze lepsze to były trzy siostry, tylko rok temu się jednej zmarło. I wszystkie trzy były singielkami i mieszkały sobie razem i prowadziły gospodarstwo domowe. Jedna z tych cioć jest przewodnikiem po mieście i pracowała również jako kustosz w muzeum. No dlatego mamy dużo takich fajnych informacji od tej cioci. I ona nam często właśnie mówi, gdzie możemy iść, co możemy zobaczyć. Dzisiaj nie jest ani ciepło, ani zimno. Taka średnia pogoda na kurteczkę, ale najważniejsze, że jest sucho. No tutaj widzę znowu jakiś nowy budynek się buduje. Naprawdę bardzo dużo w Stambule budują. Bardzo dużo. No i my już jesteśmy u celu. O, to jest ten dom.
No tym razem mam nadzieję, że zastaniemy ciocię w domu. <laughs> Nie tak jak ostatnim razem, żeśmy biegali i szukali po parku. Zobaczcie, tutaj o, pod balkonem domek dla kotka, czyli tutaj w tym domu też są kotki. <laughs> Na werandzie cioci nie widać. A Kajan jeszcze musi ostatnie buchy puścić.
Aman efendim, hoş geldiniz.
Halo!
Çıkartmak istemiyorsanız
<laughs> O, oczywiście buty trzeba od razu ściągnąć.
Niye ya? Ne yapacağız? Galoşla.
bakalım. Güzel çocuk.
A co oni mają psa?
Koyalım aşağıya. Hoş geldin.
Halo!
Merhaba. Merhaba. Panda yavrusu.
O!
Köpeği kıskanç.
O! Kupili sobie psa.
Giyeceğim. Ne yapıyorsunuz be çocuğum?
O proszę, i Kajana mama jest.
Yapmayın be çocuğum.
Börek getirdik.
I siostra.
Şimdi içeriye giremedik. Giremiyoruz.
Niye? Köpek yüzünden.
Wszyscy już są.
Hayır, şimdi gelenlere saldırıyor.
Ach.
Terlik giy, terlik, terlik giyin çocuğum.
Tamam.
Oj, kapciuchy trzeba sobie włożyć.
Terlik giyin. Aa, boş ver, boş ver, boş ver.
Ciocie sobie sprawiły psa i piesek szczeka, jest młody, chce się przywitać, ale Kajana mama tutaj <laughs> boi się, ma strach przed tym psem.
Tamam.
Tamam olur.
Tamam.
A on chyba czuje, że się boją go.
Tamam.
No i tak sobie tutaj szczeka.
Çabuk yürü, çabuk yürü.
Tamam.
Çabuk.
Tamam olmuş. Tamam.
Ara kapıyı kapat.
Heh.
Ara kapıyı kapat.
Bu.
Ay yarabbim. Ya bize eğlence. And other persons.
Ja i tutaj ciocia dla nas robi turecką kawę.
Ah, Turkish cafe.
Tak, Turkische Kaffee.
One
Tak, dla mnie i dla Kajana, bo one niestety nie mogą pić kawy ze względu na ciśnienie.
cups and Turkish cups.
Troszeczkę tylko z rana Nescafe. No więc dla mnie i dla Kajana ciocia tutaj zrobi turecką kawę. A jak się robi turecką kawę, to przecież wy doskonale wiecie, bo ja już wam też pokazywałam w takim tym specjalnym tygielku. Proszę bardzo. A!
Don't smile.
Ach!
Very delicious.
Wiecie, że trzeba ją 3 razy podnieść. Jestem bardzo ciekawa, czy ciocia Kajana też ją będzie 3 razy podnosiła. Czy tureckie gospodynie nie robią tak, jak w książce pisze, czy robią trochę inaczej. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. O, proszę bardzo. O, baklawa?
Baklava.
Baklawa, proszę bardzo. Ciocia tu przygotowała dla nas własnej roboty baklawę.
Hadi yap. Handmade.
Proszę bardzo. Jakie słodkości. Co swoja, to swoja, jednak inaczej smakuje niż taka ze sklepu.
Very delicious.
Aha.
I am cooking.
Aj.
Yes.
Jak tutaj nasza kawka? No, ciocia to ma wprawę, bo ja tu tutaj zawsze stoję przy tej kuchence i pilnuję tej kawy, a ciocia tutaj już wie.
Biraz.
Oho. A piesek też patrzy. <laughs> Jaki ty słodki jesteś. No już tu kawa zaczyna podchodzić lekko do góry.
Kabardı mı?
No ale ciocia spokojnie, widzę. Podniosła.
Aa.
Odlała piankę. Znowu postawiła. Znowu postawiła. Do góry idzie. Podniosła.
Oh, very, very good.
I znowu. Proszę bardzo. No i tak została zrobiona kawka po turecku. No ja podnoszę 3 razy, ciocia podniosła 2 razy. No więc każda gospodyni robi po swojemu.
Look at, böyle devre mülk gibi bir aylık. Kendi evlerini aldılar da öyle bir şey.
Çok fena, çok fena oldu.
Altınoluk'ta ayol. Bizim kaldığımız yerde 45 bin lira dedi ya. <laughs> Ama 2 aylık 45 bin. Yani 22,5 ay.
Çok para.
Ay, onu diyorum, geçen sene kadar ucuza kalmışız.
Şimdi artık şeyi buldular bunlar.
He, İpin ucu kaçtı.
İnternet üzerinden günlük kiralayabiliyor. Günlük kirası 700 lira istiyor.
Posiedzieliśmy sobie 2 godzinki u cioć. No i teraz żeśmy sobie wyszli. Weszliśmy sobie do naszego becyrku na spacerek. Kajan swoje stare śmieci chce zobaczyć, bo ostatnim razem tak nie zdążyliśmy wszystkiego zobaczyć. Miejsca, gdzie z kumplami chodził na piwo, gdzie zapalił pierwszego papierosa. I tak tu chodzimy i tak i mi wszystko opowiada. A my was zabraliśmy ze sobą na ten krótki spacerek. Kajanowi się lodów zachciało. No i zaraz sobie tutaj spróbujemy. Takie widzę jakieś obsypywane orzeszkami te lody.
Antep fıstığıyla çikolata kaymak.
Oblewane czekoladą, posypywane orzeszkami. Nie wiem, jaki tutaj Kajan mi wziął, chyba jakieś pistacjowe. No zaraz spróbujemy, cóż to warte. Kajan, schmeckt dir diese Eis? Hast du gleiche wie ich, ich sehe.
Ja.
<laughs> A tutaj zobaczcie, jaka słodka cukiernia. Te truskawki sztuczne, jako oczywiście dekoracja. No są takie po prostu przepiękne, że no musiałam wam to pokazać. Po prostu wyglądają tak apetycznie, że chciałoby się aż je zjeść. To jest opera w naszej dzielnicy Kadıköy.
5 lira vereceğim onu. Gel gel. Gel lan.
W centrum Kadıköy znajduje się bardzo piękny, duży kościół ortodoksyjny, a naprzeciwko pokażę Wam taka nowość tutaj w Kadıköy. Zobaczcie, jaka kolejka. <laughs> A dlaczego kolejka? Za czym? Tutaj sprzedają makaron domowej roboty z serem i z przyprawami. No to jest taka nowość, tutaj wszyscy tym się zajadają. I tu przed nami morze. Zobaczymy, czy dzisiaj dużo ludzi jest nad morzem, czy nie. Nad morzem oczywiście bardzo dużo knajpek. Można sobie usiąść, napić się. No i popatrzeć. Nacieszyć oko. To jest taka dosyć duża restauracja. Tutaj po prawej i po lewej stronie mamy deptak. Tutaj w tej okolicy mieszka druga kuzynka Kajana, ale nie ma ich w tej chwili. Wyjechali na tydzień czasu do Izmiru. No i tutaj jest morze. Te wzgórza, które widzicie przed nami, to są wyspy, które należą do Stambułu. I starszy brat Kajana, Saihan, właśnie mieszka na takiej wyspie. Co pół godziny bodajże, albo co godzinę odchodzi prom, który łączy te wyspy tutaj ze stałym lądem, ze Stambułem. Czas kursu takiego promu jest to około 30 minut.
I tam naprawdę jest spokój, cisza i praktycznie nie ma się wrażenia, że mieszka się w 20-milionowym mieście. Tam ruch samochodowy jest zabroniony, tylko można poruszać się elektrycznymi motorkami albo na rowerach. Nacisk nałożony jest na ekologię, na ciszę, na spokój. Nie wiem, czy uda nam się, czy wyrobimy się z czasem, no bo chcemy jeszcze za Stambuł pojechać. Czy uda nam się tam właśnie popłynąć do brata Kajana, ponieważ no widzieli się, bo podczas Bajramu Kajana brat nas odwiedził razem z żoną. No ale może, jeżeli oczywiście wybierzemy się tam, to pokażemy Wam. Także tam jest naprawdę zielono, spokojnie i naprawdę są to takie miejsca, tam, bo to są trzy wysepki. I są to takie miejsca, gdzie naprawdę można zapomnieć o tym, że mieszka się w takiej wielkiej metropolii. I dosyć, dosyć sporo ludzi właśnie tam mieszka, na tych małych wyspach. I codziennie promem dojeżdżają do pracy tutaj do Stambułu. No i to są tereny Kajana, gdzie tutaj po szkole z chłopakami przychodził, spacerowali, siedzieli nad morzem, dyskutowali, <laughs> pierwsze papierochy palili tutaj na tych kamieniach. Zobaczcie, jaki piękny kotek. To jest chyba jakiś rasowy. No ale jest bezdomny. Myślę, das ist nicht Katze von Straße.
Vielleicht gibt's doch nicht, ja?
Jest to vielleicht może jakaś taka mieszanka, ale no prześliczny jest ten kotek. Popatrz na mnie, Kiciuś. Piękny jesteś.
Tam też jakiś kudłacz sobie śpi. Zobaczcie, ile młodych ludzi tutaj siedzi. No i tak Kajan patrząc przypomina sobie, jak to było, jak on tutaj siedział. <laughs> Hi, Kajan. Deine Zeit?
Bierplatz.
Hmm?
Bier trinken Platz.
Ja.
Offen.
Tak, plac, gdzie się dobrze piwo piło. <laughs> Teraz Kajan, będąc w Wiedniu, no tęskni za takimi miejscami, dlatego często chodzimy nad Dunaj. Tęskni mu się za widokiem morza, za takim widokiem właśnie. Zobaczcie, a ten kot to też jakiś rasowy. Tak jakby, nie wiem, Brytyjczyk? Jestem zdziwiona, że takie koty tutaj można spotkać. I one gdzieś tam sobie mieszkają pomiędzy tymi kamieniami. A tutaj widzicie te baloniki i to jest taka zabawa tutaj ulubiona młodych.
ICA var.
Strzelają tutaj z takiego, co to jest, jakaś broń taka specjalna. I strzelają tutaj sobie do tych baloników.
Abi bir şey derdi şimdi ama. Abi ayarlı mı?
To miejsce, gdzie jesteśmy nad morzem, to takie miejsce, gdzie młodzi jak chcą się napić piwa na świeżym powietrzu, albo whisky, albo wódki, to po prostu tutaj przychodzą i piją. I dlatego jak tak idziemy, to widzimy pełno takich grupek i siedzą sobie z plastikowych kubeczków, popijają whisky, wódkę, albo słychać taki pstryk otwierania puszki z piwem.
Jeśli chodzi o noszenie maseczek tutaj w Turcji, oficjalnie powinno się zakrywać twarz w przestrzeni publicznej, czyli sklepy i komunikacja miejska. No ale to jest teoria, a w praktyce wygląda tak, że praktycznie nikt tych masek nie nosi.
Öyle bir şey olmaz mı?
No i my też nie. Tutaj taka trasa rowerowa. Kajan mówi, że jak był młody, to czegoś takiego tutaj nie było. Tutaj nie było tego betonu i nie było takiej trasy rowerowej wyznaczonej i takich pasów zieleni. Po prostu była droga bita. Spokój, cisza. No a teraz zrobiono tutaj taki deptak. Już dla wybetonowany, ładny, równiutki dla mieszkańców. O, i tutaj Kajan mi mówi, że w tym budynku jego kolega mieszkał. No i tu po prostu grali w piłkę. Była cisza, spokój. No a teraz już wszystko ładnie zagospodarowane. Ta duża budowla, którą widzicie przed nami, obok tej palmy, no to jest stadion w Kadikoy, który może pomieścić 40 tysięcy kibiców. Staramy się Wam pokazać Stambuł nie tylko od tej takiej typowo turystycznej strony, czyli nie odwiedzamy wyłącznie tych takich żelaznych punktów Stambułu, które każdy turysta powinien oglądnąć. Chcemy Wam pokazać Stambuł też od takiej strony zwykłego mieszkańca, dlatego często przemieszczamy się małymi uliczkami, pokazujemy Wam takie zaułki, takie miejsca, gdzie turysta raczej nie dociera, jak spędzają czas zwykli <laughs> mieszkańcy Stambułu, gdzie jadają. Myślę, że co dla niektórych to również może okazać się ciekawe, ponieważ no, nie zawsze w internecie możecie znaleźć takie właśnie zwykłe filmiki ze zwykłych miejsc, a jednak z miejsca niezwykłego, jakim jest Stambuł.